Cześć, jestem Jakub z kanału Mount Brick, a w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie gratis, który za, przy zakupach za trzysta trzydzieści około złotych był dodawany we Wrocławiu yy, na otwarciu yy, trzeciego w Polsce Lego Store oficjalnego. Yy, był to Lego Store w Galerii Wrocławia i tam dostawaliśmy taki bardzo, bardzo fajny yy, gratis. Yy, to samo, tylko oczywiście z inną plakietką mieliśmy w Warszawie przy otwarciu nie w Mokotowie, tylko w Arkadii. Yy, ja na otwarciu wtedy nie byłem, ale jakimś cudem, jak, po, jak pojechałem tam trzy dni po otwarciu, chyba w weekend, tak, chyba trzy dni po otwarciu weekend, to jeszcze, jeszcze był dostępny, był wtedy ten gratis. No dziwne dość, że jeszcze wtedy był dostępny, bo byłem przekonany, że nie będzie. Porównajmy sobie pudełka. Mam tutaj pudełko z Warszawy właśnie. Porównajmy sobie może przede wszystkim numery. Przy tym z Wrocławia jest to sześć trzy dziewięć dziewięć cztery siedem jeden, a tutaj sześć trzy, aha, tutaj osiem cztery trzy cztery dwa. Czyli tak naprawdę tylko dwie pierwsze liczby są takie same, a reszta to już jest e, zupełnie są e, inne. Próbuję właśnie zobaczyć tutaj jakąś zależność, jeśli chodzi o te liczby. Nie wiem, skąd takie jakieś losowe chyba są te dalsze numery. E, nie wiem, hmm, chyba tak. E, też to, co jest zauważalne, to e, tutaj jest e, cieńsza czcionka, albo tak się tylko wydaje, że jest cieńsza czcionka przy tym... Mm, tutaj przy tym druku Wrocław dwa tysiące dwudziesty pierwszy niż e, Warszawa dwa tysiące dwudziesty pierwszy, ale sobie to zbadamy, bo dzisiaj planuję właśnie zrobić porównanie i porównamy sobie dzisiejszego minifiga z Wrocławia, porównamy sobie z tym z Warszawy, który prezentuje się tak. Zapraszam Was na ten odcinek. No właśnie wpadłem na pomysł, żeby tutaj także pojawiło się porównanie, dlatego że tak tutaj było nudne, bo już przecież recenzowaliśmy postać z Warszawy, a to przecież to jest to samo dosłownie, więc ma, nie będziemy sobie recenzować, będziemy bardziej tak porównywać, a też do porównania nie jest jakoś tutaj e, dużo. A co ciekawe, ja już tym ostatnio mówiłem, ale jeśli nie oglądaliście tego filmu, to wam jeszcze raz powiem, mówiłem chyba w holu, e, że ja będę miał, ja mam tak naprawdę po jednej sztuce nieotwartej tych figurek i po jednej otwartej, bo na dwa paragony brałem tutaj i na dwa paragony brałem wtedy we Wrocławiu i udało mi się zdobyć, teraz mam dwie sztuki e, z Warszawy, z tego jedna otwarta, druga zamknięta i dwie sztuki z Wrocławia, jedna otwarta, druga zamknięta. Dobra, mm, jeszcze instrukcja, okej. Instrukcja włożona właśnie jako ten, żeby tutaj się ładnie prezentowała tutaj. O tym zapomniałem już, szczerze mówiąc, czy w przypadku figurki z Warszawy było tak samo, czy to była instrukcja? Zgaduję, że tak, to też była instrukcja, a zapomniałem o tym, serio. Już o tym zapomniałem. I widzimy się, jak to będzie ułożone.
Tak prezentuje się ułożona figurka. No mam takie dziwne wrażenie, jakbym już się kiedyś z nią spotkał, jakby ona już na mojej półce kiedyś stała. No oczywiście żartuję sobie, wiecie o co chodzi. No to jest to samo. To jest dosłownie e, to samo, ale wiecie co? Jakby tak jeszcze kilka Lego Store'ów się otworzyło i miało właśnie taką swoją figurkę, yy, to uważam, że taka fajna może być kolekcja, yy, tak z różnych miast. Yy, dobrze, że w Mokotowie wtedy, bo yy, chodziły właśnie, przynajmniej takie informacje były, jakieś niepotwierdzone, że miało być właśnie takie coś Mokotów dwa tysiące dwudziestym pierwszym i dobrze, że takie coś nie wyszło, wiecie dlaczego? Bo lepiej to wygląda, jak są same takie miasta. Niech będzie właśnie Wrocław, Warszawa, teraz jak w Krakowie się za kilka miesięcy będzie otwierał, to niech będzie właśnie Kraków. No jak będzie trzeci w Warszawie, też mam nadzieję, że nie dostaniemy jakiejś znowu Warszawy, chociaż wtedy już będzie inna data, wtedy już będzie Warszawa dwa tysiące dwudziesty drugi, jak będzie się ten trzeci w Warszawie otwierał, więc to miało jeszcze jakiś sens, ale chyba nie. W każdym razie fajna jest, fajna może być taka kolekcja tych figurek z ka- i te torebeczki z każdego innego e, miasta. Za granicą chyba też coś takiego było, też są właśnie takie, e, ale zagranicznych to już nie planuję zbierać, ale te to są polskie, to myślę, że sobie wszystkie uzbieram, bo jakoś te otwarcie chcę sobie zaliczać, mm, wszystkie, które są w Polsce i akurat jak się w terminie, gdy jestem w stanie pojechać, gdy y, są te otwarcia. E, no dobra, y, a powiedzmy sobie coś o tej figurce, bo y, czemu by nie, niektórzy przecież nie oglądali tamtej recenzji, bo była dawno. E, no to co? E, co mi się tutaj nie podobało? Nie było tutaj oczu, cały czas <laughs> nie ma tych oczu, e, niestety. E, fajne jest to logo Lego tutaj, jest, to jest ok. Co jeszcze tutaj o tym powiedzieć? Z tyłu ta figurka nie wygląda ładnie i w ogóle te nogi jakieś są troszkę dziwne. E, Tutaj przez środek to jest jakoś takie chyba trochę niepotrzebne, mi się wydaje. E, Możemy sobie je tak jak w normalnej figurce mniej więcej, czyli gdzieś tak do tyłu i tak na siedząco do przodu. E, I nie wiem czemu, ale czemu mi się, ja miałem wrażenie, że wtedy to się łapało to w rękę, a teraz się nie łapie. A może mi się coś po, pomyliło? No szkoda. Chociaż jakoś nie, jakoś to można powiedzieć, że się trzyma, ale tak średnio. E, dobra. Teraz sobie jeszcze porównajmy z tą drugą postacią. E, porównajmy sobie e, tą figurkę. Tak prezentują się te figurki, gdy je ze sobą zestawimy koło siebie. No nie wiem, czego tutaj można się spodziewać, oprócz tego samego efektu, dosłownie, dosłownie tego samego, gdyż jest to dosłownie to samo. Jedyne co, różnica między tym logiem, to jest jakiś taki biały napis, tu jakiś szary i to nie tylko w nagraniu, tak widać, od razu mówię, że na żywo, jak się spojrzy, to też, też jest inny kolor. Nawet wam tutaj, żeby nie...
Że wam udowodnię ten. Wezmę, odwrócę, żeby, żebyście wiedzieli, że to nie jest kwestia jakiegoś ustawienia światła. To jest tutaj takie bardziej szare. No i to w sumie chyba tyle. E, jeszcze, no te, te, ten, torebeczki. E, Warszawa dwa tysiące dwudziesty jeden, Wrocław dwa tysiące dwudziesty jeden. E, szkoda, że mamy tutaj ły. To był chyba nie był problem, żeby zrobić czcionkę ły, z ły. E, a czemu jest w ogóle inna czcionka, tego też w ogóle nie jestem w stanie zrozumieć. E, ale tak to fajnie. Fajnie to naprawdę będzie, będzie wyglądać, że jeszcze kilka takich Lego Store'ów się otworzy. Wiem, że teraz na otwarciu w Barcelonie jakiś czas temu do, była też taka figurka, ale ja mam w planach, żeby wszystkie z Polski takie figurki zdobyć, bo nie będę tam trzysta czy czterysta złotych płacił na Allegro za zdobycie takiej z Barcelony. E, też powiem wam, że fajnie by to wyglądało. E, słuchajcie, to zobaczcie, taka animacja, gdzie te dwie postacie się biją. Bardzo ładnie by to e, wyglądało moim zdaniem. E, fajnie, mm, fajnie można by było to e, zrobić, ale nie mam chyba w planach robić na razie czegoś e, takiego, bo ja animacji tak średnio robię. E, zbytnio tak nie robię animacji, jak, e, jak doskonale wiecie, mm, rzadko robię animacje lub nawet prawie, e, prawie wcale, A te, ale teraz nie wiem, czy wiecie, będzie się otwierał właśnie w Krakowie mm, Lego Store, więc e, będzie taka trzecia torebka taka e, i jeśli wyjdzie taki z, le, z krakowskiego Lego Store'u, taki właśnie ten, e, taki ludzik, bo jeśli nie, to oczywiście nie będzie, ale ja mam nadzieję, że wyjdzie, bo taka kolekcja naprawdę może być bardzo fajna. A teraz ja już się z wami, słuchajcie, żegnam. Jaką ocenę wystawić? Nie wiem, nie wiem jaką wtedy wystawiłem, nie pamiętam, a żeby później nie było, że mi się skala ocen zmienia. Yy, nie będę wystawiał oceny, bo ocena może teraz być trochę inna, ze względu na to, że już ja się za bardzo przyzwyczaiłem do tych figurek i po prostu już z każdym razem mi się trochę te figurki nudzą, mogłaby być niestety niższa yy, ocena, także nie wystawiałem oceny, bo wystawiałem w tamtym filmie, możecie sobie pójść do tamtego filmu i zobaczyć. Dziękuję swoim wspierającym za wspieranie mojego kanału i teraz już was żegnam, pa!